Ohio moje kamyczki, z tej strony ja Kami. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem organizacyjnym, ale najpierw intro.
Look at what you've done.
Dobrze, kochani, my już po intrze i dzisiaj, tak jak mówiłam, nie przed chwilą, przed intrem, to dzisiejszy odcinek jest to organizacja kanału. Dzisiaj właśnie powiem mniej więcej, o, tęczowy żołądź. Powiem mniej więcej, kiedy będą się pojawiać filmy, jakie filmy i tego typu rzeczy. W sensie o trzech rzeczach takich najważniejszych bym chciała z wami porozmawiać. No to można na live'ie, ale powiedzieć wam o tym, jak to będzie wyglądać, jak to się już jakby sobie to tak podzieliłam, bo też nie będzie tego, raczej filmików nie będzie codziennie. To już jest taka pierwsza sprawa, więc bez przedłużenia zaczynajmy. Tak, ogólnie tak jak powiedziałam, <laughs> filmików nie będzie codziennie. Dziękuję Kati3614 za uśmieszek, bardzo mi to pomaga w levelu, bo mam właśnie teraz ostatnio sobie wbiłam 41, więc tak jak chcecie oczywiście, to możecie mi pomagać. Moje konto to jest Nakisa, strzałka, serduszko. Tutaj właśnie widzicie. Będę też ogólnie pozdrawiać osoby za uśmiechy, więc naprawdę chyba to się opłaca, tak mi się wydaje. Ale dobrze, już bez przedłużania. Odcinki nie będą się pojawiać codziennie, tylko będą się pojawiać tak co 2 dni. Czyli na przykład jak dzisiaj jest, czekajcie, dzisiaj jest poniedziałek. Dzisiaj jest poniedziałek? Ej, czekaj, dzisiaj jest poniedziałek? Okej, <laughs> jest dzisiaj niedziela, czyli następny filmik powinien być we wtorek. W sensie zależy, kiedy to wstawię. Raczej dzisiaj już tego nie wstawię, bo nagrywam to o 23, więc raczej dzisiaj tego nie wstawię, czyli no widzicie to w poniedziałek, powinniście to raczej widzieć, no to w środę będzie kolejny odcinek. W środę jak będzie odcinek, jeszcze nie wiem z czego, to kolejny będzie w piątek. Jak w piątek był, to kolejny będzie w niedzielę i tak dalej, i tak dalej. W sensie między niedzielą a poniedziałkiem to będzie takie dni, kiedy będą jakby po sobie te odcinki, można to tak powiedzieć. Więc a propos odcinków to tak. No i takiej głównej, takiej po prostu godziny nie mam ustalonej, no bo godzina to wiadomo też nagrywam o takiej porze, ja nie wiem kiedy to zmontuję, a też jak jest kwarantanna, to każdy korzysta z internetu, czy to wideokonferencje i tak dalej, czy właśnie elekcje.
Każdy korzysta z internetu i też mam strasznie, strasznie mi się laguje internet, nie mogę gadać z niektórymi osobami na Discordzie. A propos Discorda, mam swoją grupę, która jest podana w opisie i zapraszam Was naprawdę tam serdecznie, gdzie będą tam też konkursy, jak będzie więcej osóbek, bo na razie ta grupa nie jest za bardzo popularna, ale mam nadzieję, że coraz bardziej mój kanał będzie popularny, więc też więcej osób będzie na Discordzie. Przed chwilą <laughs> mówiłam a propos internetu, no i mnie teraz wywaliło, więc tam mam wielkie szczęście. I ogólnie właśnie kolejną sprawą jest, sorry, że tak cały czas mówię ogólnie i właśnie, bo to są słowa, których dużo nadużywam w swoim jakby słowniku, można tak powiedzieć. <clears throat> Tak, mam chrypę. Tak jak już przed chwilą mówiłam. Kolejną rzeczą, czyli a propos pomagania w levelu i tego typu rzeczami i tego typu, ogólnie to jest moje jedyne konto na MSP i BSP, nacisnę strzałka serduszko podane w opisie. To chyba nie będzie, bo w opisach chyba nie można dawać tych takich ostrych nawiasów, coś takiego. Tak kiedyś tak patrzyłam i tego nie można dawać, więc, ale już widzicie, jak to wygląda, przynajmniej moje konto. Tak, o. <laughs> Więc chyba rozpoznacie po skinach i tak dalej. Skiny zmieniam co dzień, no co 2 dni, więc to też, jeżeli będę nagrywać <laughs> co 2 dni, to co dwa dni odcinek, więc to też tak. Ale to chyba skiny to nie jest jakieś nic ważnego, bo skin to każdy może mieć taki sam, więc no. Nie wiem, o czym wcześniej mówiłam. A, i możecie mi właśnie zostawiać uśmiechy, poprzechodzić moje parkury, poczatować sobie na moim czacie, butelka i tutaj polubić skiny, wszystkie się nazywają równa się, równa się, równa się, moich prefabrykatów użyć i no, tak jakby, 26 lajków, wow, fajnie, super, i tu 27, ojej, leci fame, <laughs> nie wiem, dobra. I za pomaganie w levelu i tak dalej zostaniecie pozdrowieni w odcinku. Ja już dzisiaj pozdrawiam, będę pod koniec odcinka oczywiście pozdrawiam wszystkich. Tutaj widzicie, kto tutaj mi pomagał, ale tak ogólnie to po kolei będę pozdrawiać pod sam koniec odcinka lub będę właśnie dogrywać, no nie wiem, to zależy, jeżeli nie zapomnę. I tak, tak jest, no.
Dobrze, kochani, dogrywam to kolejnego dnia, bo zapomniałam niestety pozdrowić osoby za uśmiechy i się pożegnać, więc kochani, to by było na tyle. Ohio, bajo i cześć kamyczki!
A tutaj mamy osoby, które dały mi uśmieszek. Pozdrawiam Wiktoria B1353, Agula 1231, Monika 0058899, Kati 3614. Dziękuję wszystkim tym osobom, które dały mi uśmiech. Ja odbieram sobie ten fejmik i pa pa!